Siemanko, z tej strony Let's Play Games jeden, a dzisiaj sobie zagramy na mm, serwerze P V P. Y, już trochę już gram w ten serwer. Proszę bardzo, dzisiaj sobie zagramy na tym serwerze. Jak widać, zmieniłem sobie skina. Zmieniłem właściwie nazwę sobie na Dynio dwanaście. Yy, tak. Mm, tutaj jest, mamy dla V I P ów. What? No, zaczynam od nowa. sześćdziesiąty drugi level mam. Ale mam, mam naj... A gdzie moje... O Boże. Mm, gdzie to było? Czekajcie, coś tu było gracz, dobrze. Niestety miałem tu tekstowe w ogóle. Ale coś mi się zmyło. Dobrze. Jezus, już wystartowałem. Ile to jest graczy? Ło, dużo nawet. Czy nam się wydaje, czy ktoś tutaj za nami idzie? A, nie idzie. Co? Spawn. Już się boję. Tutaj tym razem arena. Nie chcę tego gówna. Dobrze, tutaj kit gracz. Arena. Ja nie chcę tego. Dobra, jeszcze sobie tutaj przepakuję. Okej. Jak arena? A, już. Skaczę. Jakaś nowa arenka. Jak ja nienawidzę w to grać. Serio wam powiem. Gdzie mam nigdy nie. Yy, już, już idziemy. Ja się tak boję iść. Mówię wam serio. O! To jest jakiś kościół. O, nie chcę sojuszu. Zginę, zginę. sto procent zginę.
Wiedziałem. O fuck, nie chcę przecież dobrze. Może zagramy sobie w coś innego. Tylko zrobię małe cięcie i się widzimy za chwilkę. Dobrze, jesteśmy z powrotem. Musiałem zmienić skina, bo tamten serwer nie tolerował mojego skina. Dla was to było krótkie, dla mnie chyba godzina. Nie, nie, nie. Idziemy na Trollocraft. Niku Matiwa szesnaście. Mm. Pokażę jeszcze wam serwer, bo ja tylko zrobię małe znowu cięcie i widzimy się za chwilkę, tak jak cięcie. Dobrze, jesteśmy z powrotem. Musiałam małe cięcia zrobić. Ym, musiałem znowu wygrać skina, bo tamten serwer tego nie tolerował. Na Kowalskiego musiałem zmienić skina. Tak więc się logujemy. Ja się loguję właściwie. I dobra. Jak widać, to jest fajny serwer. Oczywiście I P w opisie tego serwera. Yy, niestety dzisiaj nic nie nagrywam, bo no Ledger jest tam gdzieś w kościele chyba, z tego co wiem w tej chwili. Gdzieś dziesiąta dochodzi. No gdzieś jest w kościele. Teraz. Mm, tak więc postanowiłem nagrać niestety sam. Miałem z Plaski moim kolegą, ale też gdzieś wylazł. Niestety też gdzieś wylazł. Yy, serwer możecie ze mną nagrywać, dajcie swojego Skype'a w, w opisie filmu. Yy, serdecznie zapraszam na serwer, to jest S G, również cztery areny S G. Jak tu widzicie, trzecia arena, ktoś tam wygrał. Tutaj macie ten. Czekajcie sobie zrobię tutaj, bo mam wtedy mniej lagów. Tu wchodzicie tu, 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 tu. Szczerze mówiąc, jeszcze tu nie byłem na tej górze. O. Tylko używam Optifine'a modu. Żadnego więcej. Jak widać. Że chyba nagrywam. Mm. Serwer bardzo fajny. Zapraszam serdecznie. Może nagram z niego let's play. Piszcie w komentarzach, jeśli mam nagrywać z tego let's play. Jeśli nic nie napiszecie, czyli że nie mam nagrywać let's playu z tego serwera, tego pięknego serwera Craftboard. Yy, Lager też wam dało I P, ale ja wam też dam I P, żeby nie było chamsk-, chamstwo, chamstwo, no dokładnie, chamstwo. Yy, czy to jest ona? Nie, nie ma jej. To nie było chamskie, czekajcie. F, F czterdzieści.
To przypisane. Dobra. Nie działa mi. Okej. To jest jakiś domek moich kolegów, ale już mieszkają gdzie indziej, teraz to jest mój. No nie wiem, nie wiem. Jezu, myślałem, że to była dziura. Tutaj macie taki przytulny, jeśli chcecie, to jest homa. Widzicie, mam ustawioną. Niestety nie mam do tak, dostępu. Tutaj jest fajny mechanizm, że to się zamyka i otwiera. Tam nie wiem, co jest właściwie. Możemy to zejść i zobaczyć. Spokojnie, mam miecz, jeśli coś się denerwowam będzie, czy coś, to mam mieczyk. Spokojnie i mam zbroję oczywiście. Na home. No. Także chyba w tym odcinku to by było na tyle. To jest tylko zapowiedź. Yy, może nowej serii, nie wiem. Ale to jest taka mini zapowiedź, bym powiedział. Tak więc komentujcie, albo czekajcie, jeszcze pójdziemy na spawn. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie, lajkujcie. Także żegnam się z wami, na razie, cześć i czołem.